Yy, no hej, to, no to teraz przechodzimy do pokoju imprez. Muszę poszukać te wszystkie rzeczy, te teraz niebieskie, te, które nie zaznaczyłam, to teraz muszę je wszystkie zaznaczyć. Czyli tak, tutaj nic nie ma. Tu jest, tu, tu, tu. To nie, bo to tam nie pasuje akurat. To, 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 niech będzie i to, i to, i to, i to. No i to wszystko. Coś, coś mi się wydaje. Tak, zapomniałam o tym i o tym. No to tak. Znowu ten balonik się pokazał. A go próbowałam chyba skasować. Nie, nie próbowałam. No to tak. Tutaj. To niech będzie tu. O tak. O. Trochę dużo tu tych rzeczy będzie. O. O Boże, jakie to duże. Opa. To ja zaraz do Was przyjdę, to ja zaraz to ułożę. Yy, no tak, no to to się nie zmieści, więc muszę to wykasować i po prostu to... Mm, O, przerobię. Nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj jest. O. Teraz biorę poduszki. Tutaj kładę. Tutaj kładę. I na to obok tego jeszcze położę te. Żeby tak ładnie to wyglądało. I love. I taki. Mm, mi najbardziej się podoba ten pokój dzienny i ten. To moim zdaniem jest dla mnie niepotrzebne, więc to po prostu przetworzę. O, już wiem, przetworzę. O tak, tak. No i teraz muszę poszukać. White and blue? Nie. Learn white. O Jezus. Red. White. To by fajnie wyglądało, ale jeszcze zobaczymy. Purple, green, blue. Nie, białe to tak, to jak coś. Blue, sunrise. Mm. Blue. Nie. Czyli tamto. I niebieską podłogę. Nie, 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 nie. I podłogę niebieską. Nie, diamant, nie. O, o. Blue.